Cześć, witajcie. Dzisiaj będziemy rozmawiać o odkurzaczu MIRKA. MIRKA Dust Extractor dwanaście trzydzieści L A F C. Króciutko, dwanaście trzydzieści, tysiąc dwieście watów i trzydzieści litrów pojemność zbiornika. I myślę, że to jest ten symbol, że to, to są te, te liczby. L, klasa odkurzacza, tutaj mamy nawet, zresztą jak, jak wszystkie chyba te budowlane odkurzacze w klasie L i mamy A F C, w Mirce to się nazywa Auto Filter Cleaning, czyli automatyczne czyszczenie filtra, po prostu. Fajnie, że Mirka ma do wyboru różne odkurzacze również. Nie wiem, nie sądzę, chociaż może faktycznie do pracy z workiem można by było się pozbyć tego automatycznego otrzepywania filtra. Tutaj mamy wybór praca z otrzepywaniem, bądź można to wyłączyć. Zaraz to omówię. W zestawie mamy worek z flizelinki. Worek był założony i trochę mnie tak to zmyliło, wiecie, że worek założony i ja aż zgłupiałem i zadzwoniłem do Mirki i pytam się, czy to z tym workiem, bo to tak trochę bez sensu. Nie, worek nie jest potrzebny. Potwierdzam z własnego doświadczenia i to, co mówi producent, tutaj nic się nie zmienia, jakby nie pracujemy z pyłem budowlanym z workiem. Jest to odkurzacz bezworkowy, profesjonalny, przemysłowy, budowlany odkurzacz bezworkowy. Jeżeli chcecie pracować z pyłem drewnianym, z jakimś urobkiem drewnianym, jakieś wiórki i tak dalej, zakładamy worek. Z pyłem budowlanym worek się zapycha, nawet się nie, nie zdąży dobrze tam osadzić pył, a on już osłabnie, ponieważ będzie, ta flizelinka będzie nabita po prostu pyłem budowlanym, który ma inną, inną gęstość po prostu, inną wielkość tych cząsteczek. Dobra, w zestawie jest jeszcze wąż, wąż antystatyczny MIRKA, czterometrowy i wąż jest dedykowany do urządzeń MIRKA, ale on jest w zestawie, więc tutaj jakby macie temat z głowy. Jak kupicie odkurzacz, wąż jest w zestawie.
I to jest, powiedziałbym, próbowałem, wiadomo, że ja muszę przykombinować czasami, próbowałem, ale nie polecam. Praca na dedykowanych akcesoriach i raczej, jeżeli chodzi o szlifowanie gładzi, moim zdaniem, skromnym zresztą, z tej samej bajki odkurzacz i szlifierka. Jeżeli chodzi o szlifowanie gładzi, nie zawsze musicie się tego tak sztywno trzymać, ale jeżeli wybieracie sprzęt, to nie wybierajcie na siłę odkurzacz zielony i żółtą szlifierkę. To jest totalny bezsens. Czasami trzeba dołożyć pięć stówek, dołóż pięć stówek. Będzie Ci to pracowało wzorcowo i uwierz mi, akurat w tym przypadku zarobi to na siebie dość szybko. Takie jest moje zdanie. Dzisiaj omawiamy żółty, więc żółty zarabia dość szybko na siebie i pracuje bezpyłowo, a na tym nam zależy. Lecimy dalej. Yy, Możemy powiedzieć o wymiarach. pięćset sześćdziesiąt pięć. Na wysokość pięćset sześćdziesiąt pięć. Na szerokość, ale chyba bez tych uszek, trzysta osiemdziesiąt pięć. Uszka też są w zestawie. Zaraz je omówimy jako dodatkowe jakieś elementy. Na spokojnie. E, parametry dalej. Poziom hałasu sześćdziesiąt decybeli. W praktyce nie trzeba żadnego dodatkowego tam zabezpieczenia, jeżeli chodzi o ochronę słuchu. Da się jakoś tam rozmawiać, trzeba głośniej, wiadomo. Zaraz włączymy to sobie, zobaczycie jak to, jak to słychać. Mikrofon mam tutaj, więc jest dość blisko, bardzo blisko urządzenia. Dobra, przepływ powietrza cztery i pół tysiąca litrów i podciśnienie chyba dwieście pięćdziesiąt, co to jest, milibar? M-bar? Takie jest, takie, takie mamy parametry, ale jeżeli chcecie bardziej szczegółowo się zagłębić w te parametry, przypomnieć sobie, wejdźcie po prostu przez opis na stronę producenta i tam sobie ogarniecie parametry tego odkurzacza, ewentualnie rzucicie okiem na jakieś inne modele, jeżeli szukacie takiego rozwiązania, bo to jest wiadomo, te wszystkie filmy są dla osób, które szukają informacji o narzędziach. No nie sądzę, że ktoś, wiecie, po filmie nagle skusi się, a kupię se odkurzacz do y, przemysłowy, nie? Budowlany. Dobra, słuchajcie, zobaczmy jakie, jakie mamy tutaj funkcjonalności, bo parametry mamy za sobą, funkcjonalności. Przede wszystkim odkurzacz jest niezbyt duży, powiedziałbym, że nawet taki zgrabny, jeździ bardzo sprawnie na swoich kółeczkach, przednie skrętne, tylne ma duże. Czasami jest tak, że trzeba coś pokonać odkurzaczem, wtedy ja go po prostu za wąż, no nie? Podciągnę i on przeskoczy tutaj ten, tą przeszkodę, jakiś nawet, nie wiem, wąż czy, czy próg, czy cokolwiek, a tylne koła już przejadą. Przy szlifowaniu gładzi, mówię, nie zawsze podchodzę do odkurzacza i go gdzieś tam przesuwam, przenoszę.
To też jest fajna informacja, że ten odkurzacz raczej będzie sprawnie podążał za Wami i za tą Waszą szlifierką, jak go tam podciągniecie. Nie będzie robił dużych problemów. Nie jest to bardzo duży odkurzacz, jest wystarczający do sprawnej pracy, trzydzieści litrów pojemności. Naprawdę yy, zauważyłem to przy pracy z tym odkurzaczem. Zauważyłem też, że nie jest zbyt głośny. To są dwie takie rzeczy, które mnie yy, w tym odkurzaczu, że tak powiem, urzekły, yy, można by powiedzieć. Dobrze, zobaczmy, panel sterowania sobie zrobimy. Gniazdo, wiadomo, podłączamy szlifierkę, uruchamiamy sobie w trybie auto, albo z otrzepywaniem, albo bez otrzepywania filtra. Zależy, co potrzebujecie uzyskać, z jakim pyłem pracujecie, czy z workiem, czy bez. Jak jest worek, to nie trzeba filtra otrzepywać, otrzepywać, wiadomo, bo wtedy całość urobku zostaje we worku. E, urządzenie załączy, wyłączy nam odkurzacz. Mamy możliwość pracy na stałe, również z otrzepywaniem albo bez. Ja go sobie uruchomię może, no nie? Żebyście zobaczyli, to jest z otrzepywaniem filtra, regulacja obrotów, również płynna regulacja, jakby się ktoś zastanawiał, obrotów również. Dobra, teraz te dingsy, które były też w zestawie, takie akcesoria, które się przykręca do odkurzacza, one są normalnie odkręcone. Nie trzeba ich mocować, ja sobie to akurat przykręciłem. Wąż, jeżeli jest wpięty, bo wtedy rozumiem, że wąż powinien być wpięty, można go owinąć naokoło odkurzacza i tutaj po prostu zahaczyć. I on sobie jest ustabilizowany, jest ogarnięty, że tak powiem, przy tym odkurzaczu. No i fajnie, nie? Nie lata, nie trzeba go gdzieś tam transportować osobno. Dobra. Kabel również, tu jest taka guma, która trzyma przewód. Może być na tej gumie zaczepiony, może być tu gdzieś zawieszony albo jakoś poowijany, to jakby pełna dowolność. Jest kilka możliwości ogarnięcia tego sprzętu. Tutaj jest komora filtra. Nie wyciągam tego, bo coś mi się na pewno wysypie. Mimo tego, że jest odkurzony odkurzacz, to wiecie, że z filtra zawsze coś tam poleci tego pyłu. Ja się staram zawsze, jeżeli pracuję z odkurzaczem i potem go muszę wyczyścić, po robocie czy w trakcie pracy czasami odkurzam innym odkurzaczem. Po prostu wysypuję urobek i jak przyjdzie mi czyścić, wiecie, tam przy silniku czy filtry i tak dalej, drugim odkurzaczem po prostu czyszczę na sucho. Nie, nie myję filtra. Nigdy nie myję filtra, ponieważ uważam, że to zużywa te filtry jakoś tak trochę szybciej niż czyszczenie na sucho. To jest może moje takie dziwne, wiecie, podejście, aczkolwiek u mnie się to sprawdza i te moje filtry, które które do tej pory używałem, w sumie gdzieś pięć czy sześć odkurzaczów przetestowałem tak u siebie w, w tej mojej działalności, to jeden tylko myłem na mokro, a jeden był zamoczony, no bo odkurzałem <laughs> jakiś tam, jakiś tam mokry, mokry urobek. No i te dwa filtry mi się zużyły, wiadomo, takie mam wrażenie, że szybciej niż te, które były czyszczone na sucho. Zobaczmy do środka, co? Bo tego zazwyczaj ludzie nie pokazują, ani, ani na zdjęciach nie ma, przynajmniej ja tak z tych moich obserwacji wnioskuję. Warto jest zerknąć sobie na to. Tu jest jeszcze miejsce, które warto też ogarniać, czyścić i tutaj jest jeszcze z boku jeden filtr. To odpowiada chyba za chłodzenie silnika. Jakby, wiecie, no niespecjalnie mnie to interesuje. Wiem, że to się czyści. Co on tam robi, to już jego sprawa. Wygląda jak chłodzenie silnika. I tu mamy komorę filtra, nie? W takiej wnęce. Chcecie zobaczyć jeszcze zbiornik na szybko? Jak już to mam otwarte, to mogę pokazać. Zbiornik trzydzieści litrów, który wszystkie te elementy, tutaj te, te przełamania kształtu ma raczej takie półokrągłe. Coś tu się zdarzy takiego bardziej, wiecie, pod kątem ostrym, ale wyczyścicie sprawnie cały ten zbiornik. Jeżeli na tym Wam zależy, tego nie trzeba praktycznie czyścić, odkurzać, to wystarczy wysypywać, bo za każdym razem tu jest po prostu mega, mega brud. Filtr yy, czyścimy okresowo, co jakiś czas, to tam mniej więcej będziecie wiedzieć od Waszej pracy, jak często trzeba filtr ogarnąć. Yy, natomiast reszty odkurzacza to, to jest tylko kosmetyka, no nie? Yy, tutaj mamy fajną rzecz, bo urobek jest skierowany do dołu. Są takie odkurzacze, które to mają otwarte, są takie, które mają gdzieś na bok skierowane. Tu jest akurat do dołu. Jak jest odkurzacz, który, że tak powiem, puszcza wszystko e, pełną rurą, no to niektóre kamienie potrafią uderzać w tylną ściankę i może to nie przeszkadza. Ja takie coś zauważyłem, że, że w pewnych odkurzaczach to sobie tam uderza. Dobra. Słuchajcie, tyle. Ja bym powiedział e, tyle o tym odkurzaczu. E, nie będę specjalnie tam omawiać jakichś, wiecie, dodatkowych akcesoriów i innych historii. Powiem Wam może o jednej historii. Pracowałem z, sobie z tym odkurzaczem ostatnio na klatce schodowej. Klatka zejście do piwnicy, a tutaj salon. Tak gdzieś ze cztery metry, pięć może od odkurzacza oczyszczacz powietrza, nie? Normalnie jak tam patrzyłem na ten oczyszczacz powietrza, to było w okolicy dwunastu w ten dzień. Natomiast jak ciąłem coś piętro niżej i tam przypyliło, wiadomo, że z odkurzaczem ciąłem, nie z tym akurat, ale pracowałem tam jeszcze przy innych tematach, To pojawił się gdzieś pył i zrobił się tam na wskaźniku bordowy, było chyba dwieście pięćdziesiąt czy czterysta pięćdziesiąt. W każdym razie taka wartość już krytyczna, no nie? Przy pracy z tym odkurzaczem i z Lerosem w odległości czterech metrów, moim zdaniem poziom pyłu się nie, nie ruszył. Wylot powietrza, wiadomo, że wiecie, ruszy coś tam w powietrzu. Ruszyło się o trzy do góry, z dwunastu na chyba na piętnaście. Będziecie mieli na przebitce. Bardzo nieduża różnica pomiędzy pracą a przed pracą z, z Mirką przy szlifowaniu gładzi. Także ja potwierdzam, że ten odkurzacz jest bardzo przyjemny w, w pracy, mobilny, nieduży, lekki, praca cicha i bezpyłowa. I o to nam chyba wszystkim chodzi. Jeżeli szukasz odkurzacza i zastanawiasz się, który wybrać, no to ten zdecydowanie z Leroskiem warto jest wziąć pod uwagę, jeżeli chcecie zestaw do szlifowania gładzi. W tym filmie to wszystko. Czekam na Wasze opinie, na Wasze zdanie, jakie macie zestawy, jakie odkurzacze, jakie szlifierki, kto pracuje na Mirce, kto ma zestaw Mirka i tak dalej. Życzę Wam jak zwykle miłej pracy. Trzymajcie się. Hej!